I na koniec zagadnienie miłości i lęku. Ponieważ bardzo często słyszałem, że skoro lęk taki jest zły, to należy z nim walczyć. I nie ukrywam, że ja przez wiele lat walczyłem ze swoim lękiem. Na różne sposoby. Aż odkryłem, że wcale nie ma potrzeby z nim walczyć. Bo czym w istocie jest lęk? Lęk jest niczym tylko innym, jak tylko odbiciem lustrzanym miłości. Więc kiedy powstaje lęk tak naprawdę? Tylko wtedy, kiedy jest na niego przestrzeń. Co by się stało, gdybyśmy teraz zgasili tutaj całkowicie światło? Nie ma tutaj okien w tej sali. Całkowicie. Wszystkie źródła światła znikną. Co by się stało? Zapanowałaby ciemność. Okay? A czym jest ciemność?
Brakiem światła.
Z brakiem światła. Ale co się stanie, kiedy zapalimy światło?
Ciemność.
Ciemności nie ma. Nie ma po prostu przestrzeni na ciemność. Więc pytanie jest takie, czy to ciemność cały czas jest w tym pomieszczeniu? Czy światło jest cały czas w tym pomieszczeniu? To są bardzo ciekawe pytania. Jedno jest pewne, że w momencie, kiedy zapalimy światło, nie ma przestrzeni na ciemność. Jak myślicie, jak jest z lękiem? Czy należy skupiać się na lękach? Ja byłem na bardzo wielu szkoleniach, warsztatach, różnych hipnozach, regresjach, na różnych terapiach i słyszałem tam, że trzeba wchodzić do dzieciństwa, trzeba to przerabiać, trzeba tam wypłakać ileś rzeczy. Są różne koncepcje. Nie twierdzę, że one są złe. Ale ja odkryłem, że zamiast robić te wszystkie rzeczy, które są de facto traumatyczne, <laughs> wracać do tych wszystkich traumatycznych wspomnień, czy czasami nie lepiej zająć się czymś innym? Zająć się miłością? Czy czasami nie lepiej spowodować, żeby w sercu moim i w moim życiu zapanowała miłość? Im większa, tym lepiej, a najlepiej, żeby była to pełna, wielka miłość. Co by się wtedy stało z lękiem, jak myślicie? Co się staje z ciemnością, jak zapalamy światło? Ciemności nie ma. Co się staje z lękiem, jak mamy miłość? Nie istnieje, rozpuszcza się. I jeśli masz miłość w sercu, to możesz nawet zrobić coś, co jest niesamowite. Zaprzyjaźnić się z lękiem. Owszem, można go poznać. Owszem, można się jemu przyjrzeć, ale nie po to, żeby z nim walczyć albo żeby go wyeliminować. Bo im więcej walczysz, zgadnij, co więcej dostaniesz. Więcej lęku. Lęk w walce zawsze z tobą wygra. Ale w momencie, kiedy poczujesz miłość, miłość również do lęku, to lęk się rozpuści, ponieważ jest iluzją. Więc moja propozycja jest taka, skoncentrujmy się na miłości.